Siemano mordeczki, z tej strony Mieczyk, no i oczywiście w dzisiejszym odcinku będziemy na samym początku losować zwycięzcę. Także lecimy, 46 komentarzy, także jest spoko. W miarę wcześniej to nagrywam. No i losujemy, Jolo Bartosz tutaj wygrywa mega odcinek, trójeczka. Jolo Bartosz subskrybuje publicznie, także nie będziemy go sprawdzać, dał emotkę. Zapisuję twojego trade linka, mordeczko, no i zaraz ci wysyłam skinka. No, a my lecimy tutaj na samym początku z bitewką, może na tryby klasyczne, dobra, nie, jednak na underdogu, już tutaj coś mi przeszło przez myśl, ale jednak zmieniam moją tutaj taktykę na underdoga. Bierzemy oczywiście bota i samu, no i bota Rosso. Ja myślę, że ta bitewka ma tutaj potencjał na duży zarobek, no i już widzicie, pierwsza koska wlatuje tutaj u bota i samo za 700 zł, także bitwa będzie zwrócona. Już po pierwszej skrzyneczce, no miejmy nadzieję, że jakiś tutaj Crimson Web na 4% wypadnie, 4 razy 6, no to mordeczki, no 24, tak dokładnie. Także no razy 3 jeszcze procent, no to 70, prawie 5% mamy tutaj na tego, myślę, że Crimson Weba, także zobaczymy, jak tutaj wyjdzie, no prawie tutaj wpadło do jakiś skinek, ale no ostatnia tutaj skrzyneczka, no obyśmy chociaż tą bitewkę zgarnęli, oby nic tam tutaj więcej nie wyleciało, oby się chociaż zwróciło, bo zrobiłem sobie fajny proficik na losowych bitwach w poprzednim, tutaj po odcinku poprzednim, ale no niestety pograłem sobie trochę na tych właśnie 4%, no myślałem, że zdobędę tutaj jakąś fajną kostkę, fajny proficik zrobię, ale no zabrało ostro. Także trzeba tutaj przetestować skrzyneczkę, jaką pisaliście ostatnio, czyli Ruby oczywiście na ulepszeniu. Za 1200 zł lecimy tutaj jedna skrzyneczka. No i super, tutaj mamy Dragonfire'a, także dzięki za polecenie tej skrzyneczki, naprawdę uwielbiam tą skrzynię. No wiecie jak jest, może tutaj <laughs> znajdziemy coś ciekawszego tak naprawdę. Może Luxurious Case'ik, dawno jego nie otwieraliśmy, za 420 zł. Mógłbym go tutaj otworzyć na buście, ale no niestety poszło mi za dużo kaski w poprzedniej skrzyni, w poprzednim otwarciu, także no miejmy nadzieję, że chociaż Luxurious Case'ik coś tutaj ciekawego odda. No i te rękawiczki myślę, żeby były warte chociaż z 500 zł, ale The Coalition, no taka emeczka to nawet jej bym na konkurs nie dał, taka brzydka. No trudno, ostatni raz tutaj próbujemy tego Luxurious Case'a. Jeśli nam tutaj nic nie oddało, no to musimy tutaj zmienić taktykę, idziemy na case batelki. No i będzie to naprawdę ciężka droga do zarobku. No ale miejmy nadzieję, że damy tutaj radę. Może jakieś tutaj Golden Coile nas uratują. 5 takich i 5 takich, spróbujemy skrzyneczek 310 zł, także no jest to w miarę sporo szans, ale czy tutaj dawać underdoga? Może underdog. Myślę, że w miarę sporo tutaj będzie procent. Nie ma co tak ryzykować, no i tak sporo już straciliśmy na samym początku. 627 zł nam zostaje, no po chwili, kurde, tak naprawdę było 3 koła, także no lipa.
Trzeba grać z głową, no i zawsze o tym wam to przypominam, nie można lecieć tutaj na pałę, no ale wiadomo, raz ma się farta, raz zabierze, także to też jest zależne tutaj od dnia, chyba od pogody. <laughs> No i jak widzicie, Leaded Glass tutaj mi wpada za 3 dyszki, 31 zł dokładnie i no fajny skinek, ale no szkoda, że nie na koncie bota i samu, chociaż ja liczę, że tutaj tak jakiś Golden Coil wyleci lub jakiś Asimowy chciałem powiedzieć, no bitwa będzie zwrócona, ale tutaj nie jeszcze się nie przejmujmy, The Empress może tutaj jeden nawet zwrócić ten kałaszek cesarzowa, całą tutaj moją bitwę może przeważyć tutaj o wygranej, także zobaczymy. Nie ma co jeszcze tutaj się smucić, no 3 skrzyneczki do końca, no chyba nic tutaj kurczę nie będzie. Także no będzie ciężko, ale mam jeszcze tutaj jeden sposób, ktoś mi polecił, żeby pójść na skrzyneczki AWP 50 na 50, może tam czeka nasz jakiś zarobek, no ten Neon Rider był tutaj warty ponad 200 coś złotych, ale bitwę zgarnia bot i samo, także 50 złotych zarobił, no nie jest to za dużo, nie jest za mało, zawsze przynajmniej wygrał bitewkę, a nie stracił jak my. Także no trudno, AWP 50 na 50 case'ik, także spróbujemy. Ostatnio widziałem, że ktoś robił też USP 50 na 50 na bitewkach, no i naprawdę bardzo ładnie to oddawało. Bitewkę wygrał ze mną, zarobił ponad 120 zł, także może jeszcze to za chwilkę spróbujemy. No zobaczymy, po ile te Hyper Bestie, czy tutaj w ogóle nam będą wylatywać. No jedna jest tutaj warta 150 zł, także nawet nie jest warta tutaj razy dwa tych Safari Meshów. No ale jeszcze Redline'ik jest tutaj, Asimowek, także wszystko możliwe. No można fajne tutaj ciekawe skinki trafić, no i jak na razie naprawdę tutaj się opłaca. Jednak lecimy cały czas tutaj do przodu, 230 zł za tego Redline'a, także dzięki mordeczko za polecenie tej skrzyneczki, no i Hyper Bestie tutaj wpadają, także może to będzie nasza nowa jakaś szczęśliwa skrzyneczka, no cały czas na proficie delikatnym, ale jest, także nie ma co narzekać, no i kurczę, Safari Mesh tutaj się wkradła jedna pomiędzy Hyper Bestiami. No fajne czerwone skinki, no ale fajnie było jeszcze, żeby wpadł jakiś Asimowek, kurczę, już teraz zaczęło mi zabierać, także chyba trzeba uciekać. Ostatnia szansa dajemy tutaj dla AWP Case'a, no było fajnie, dało nam zarobić, ale jak widzicie, no musiało też zabrać, także no jeśli dało nam, to mogliśmy po prostu uciekać, no i tym razem tak będziemy robić. Jeśli nam da przynajmniej z dwie stówki zarobić na USP na przykład case'ie, to z niego szybko uciekamy, no i lecimy dalej, także od 600 zł zaczynamy. No i zobaczymy, jak nam pójdzie para green na samym początku, także 55 zł, no jest lekki zarobek, tutaj będzie dużo ciężej coś trafić, także może byśmy poszli na bitewki z tymi tańszymi skrzyneczkami, ale zobaczymy. No jest Uspik Neo Noir, także już stówkę mamy tutaj praktycznie zarobioną, no po tym kliknięciu niestety zrobiło się to już 7 dyszek z tym Cortexem, no 8 dyszek, także no na lekkim proficiku, ale no chyba nie będzie tutaj zbyt dobrze, no ciężko trafić, chyba. Zobaczcie, zrobimy chyba to po prostu na Case Battle'u, no bo to będzie bardziej opłacalne na Underdogu, no i na USP, czekajcie, USP 50-50 case'iki, Tutaj są, no i damy tak za 4 case'y 168 zł. Albo dobra, damy z samego profitu, czyli 84 zł. Dwie skrzyneczki na dwie osoby też. Musimy tutaj, wiecie, na spokojnie grać, no bo w ostatnich odcinkach no nie zarabiam za dużo, lecę chyba za bardzo ryzykownie. No i może to jest właśnie mój główny chyba problem. Także trzeba będzie tutaj bardziej przetestować granie z głową, no i <laughs> nie opłaciło się, mordeczki, nie opłaciło się. Para Green mi tutaj wypada, ale Stainless jeszcze, no mógłby tutaj uratować za 4 dyszki, także 127 zł wpada, ale nie na nasze konto, także no niestety USP case'ik nie dał nam zarobić. Tym razem przetestujemy tutaj M4 case'a, no i na sam początek już Hyper Bestia, tutaj myślałem, że wpadnie Basilisk, ale jest spoko. 3 dyszki na zarobku, no po tym jednym kliknięciu będziemy mieli darmowe kliknięcie, także Cyber Security tutaj nam wypada z 8 dyszek na pewno stówka, także już jest elegancko i jeszcze raz klikamy, no 6 dyszek na proficie, znowu Cyber Security, kurde, dobre są te case'y 50 na 50. Czasem myślę, że się opłaca tutaj kliknąć, no jeszcze jak jedną otworzymy, to myślę, że można by było, kurczę, szkoda, że nie Hyper Bestia albo Cyber Security, tylko ta Magnesium za 38 groszy, ale i tak idziemy z tym profitem, który zrobiliśmy na bitewkę oczywiście, czyli bierzemy te trzy skrzyneczki, 50 na 50 case'y M4. No tyle zarobiliśmy, coś takiego, także underdog na dwie osoby, no ja liczę tutaj, no jest to jakaś nowa nasza, no, nowy mój sposób, to znaczy na zarobek, no i mam nadzieję, że w końcu on wypali, no jak na razie tutaj nie wygląda to zbyt dobrze, no ciągle bot Isamu trafia jakieś tragedie, skinkę, nie wiem czemu tak jest, ale na bitwach coś tutaj się dzieje niedobrego, no i bot Isamu nie trafia wcale skinów, no zobaczcie, o Cyber Security trafił, ale dopiero wtedy jak my ją trafiliśmy, także super Isamu, 260 zł, no już ponad 300 coś złotych wyciągnął z naszego profitu, z naszego tutaj sposobu, także fajnie, no jest szkoda, że to niestety nie jesteśmy my. Tutaj są już tylko 4 skinki, także fajne procenty są, no Red Line tutaj myślę, że jest sporo w miarę warty, zaraz zobaczymy. Jedna taka skrzyneczka, no 42 zł, a Redlining niestety 57, także no nie, chyba to jest najgorsza skrzyneczka z tych wszystkich. No dokładnie tak, będzie tutaj sama strata. Dam tutaj ostatnią szansę tej skrzynce, ale naprawdę chyba ta to jest najgorsza skrzyneczka ze wszystkich 50 na 50 case'ów. Dokładnie tak, no to jest najgorsza na 100%. 80 zł pierwszy raz oddało, ale no wątpię, że... Dobra, w sumie pójdę z tym na Case Battle'a też. Zarobiliśmy, no to pójdę. Tylko tym razem nie dam tam bota Isamu, tylko dam innego bota. Czekajcie, gdzie jest case'ik? Tutaj 50 na 50. Tyle zarobiliśmy, tyle dajemy. Dajemy tylko innego bota, bota Rosso. No i może to jest naszym tutaj problemem. Albo po prostu nie można grać na bitwach, nie wiem, w jakichś godzinach, bo <laughs> jest coś zaczarowane. No zobaczcie, zobaczcie, same bitewki. Może to jest problem z trybem, że klasyczny biorę, ale wątpię. Raczej to nie jest taki problemik.
Myślę, że jeszcze możemy sobie tutaj underdoga dać na sam koniec, no i jakoś tutaj koseczkę, czekajcie, czy za koskę w ogóle by można było tutaj zdobyć? No raczej nie, także może tutaj polecimy na grubo po prostu Crimson Weby 4, nie no nawet na 4 będzie nas stać niestety tylko, także dorzucimy sobie tutaj jeszcze AWP, nie, AWP to będzie, a w sumie tak, będzie nas stać, także AWP 50 na 50 case'ik, underdog na dwie osoby, na trzy osoby. Liczę, że tutaj no już wpadnie farcik, jak nie wpadnie, no to kończymy to. Mam jeszcze tam punkty, także może coś z tym pomyślę, ale wątpię. No bot Rosso, bot Adrian tam nic nie wygrywali dzisiaj, także nie bierzemy, i bot Isamu nic nie wygrywali, także nie bierzemy ich, tylko zmieniamy na Adriana, no i Michała Bagietkę. No i zobaczymy. No trzy ostatnie tutaj skrzyneczki z kosami, no i coś tutaj przeleciało, dwa skinki piękne, to by było idealne zakończenie tego odcinka, mordeczki, także trzymamy kciuki. No i ostatnia skrzynka z procentówkami, kurde, no by coś chociaż siadło, no bo słabo było tak kończyć odcinek. No i chyba będzie tak trzeba zakończyć ten odcinek, mordeczki, także no nie zawsze się opłaca grać, jak widzieliście po dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, już każda bitwa jest przegrana dzisiaj, wszystkie bitwy przegrane. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, no i życzę wam miłego dnia, siemano.